Kręciłem, no. Jesteś czerwony.
Bo jest hot. Ale ma nos, stary. Pana tego psikacza, jaki ma nos. Ten czarny.
A no?
Przecież ten nos. Ja bym miał taki nos, to bym wyjechał.
Chuj. Szpiczasty.
Jest taki kurwa jakiś kamienny posąg z nosem, stary, takim wielkim.
To może zamiast chujem to nosem.
Nosem się da?
No.
A widać, że murzynem nie był. Jakimś krasnalem był w przyszłości, stary, bo ma nos wydłużony.
Ej, tu czym cieplej, tym większa bania, mam już czerwone oczy. Pewnie też, bo widzę, że masz.
<laughs> No. Tak to się widzi, wiesz. Lepiej mi się patrzy na dalekie odległości niż na bliskie.
Tak?
No. Jak tak patrzę daleko, to mnie tak uspokaja. Nie ma grubej bani.
Ojej. Nie mam te...
No stary, zobacz, że lepiej się patrzy daleko niż bliżej. A popatrz się blisko.
Bliżej jest lepiej chyba.
No ja wolałbym tam na te zestawy patrzeć niż na siebie.
Nie no, bo ja nie rozmawiam z zestawami. <laughs>
Nie rozmawiam z trupami.
Z zestawami.
No. Z zestawami, no.
No co mam mówić do ciebie i do zestawów?
<laughs> Siema zestaw.
Ja pierdolę. To może ty pójdziesz teraz, bo ja wstałem.
No ja czekam, aż przyniosą.
Nie przyniosą. No nie przyniosą.
Z ryjem, stary.
Co?
Tak, będą zęby w tackę mieli. Jak gladiatorzy jakąś tarcz przyniesie to.
Kaponęta.
Nie? Przecież to lubisz ten kawał mięcha.
No.
Nie wiem, po co to ciągle nagrywasz.
Smażony tak. Czym ja się odzywam?
Czemu to nagrywasz ciągle?
A, no fakt. Jak się wkręciłem, zapomniałem o tym.
<laughs>
<laughs> Ale jak już mowa o tym. Da się powiększyć? Nie. Nie, za blisko jeszcze nie możesz. Chociaż pokaż. Pokaż, czy będzie jakiś szczegół. O. Ojej, brzydki jesteś. <laughs> Pokaż tego pryszcza. <laughs>
Popatrz na swój. Na nosie.
No dobra, no. Bo on jest nowy. Jest nowy.
Ja nie widzę starych pryszczy, stary, jak wyszedłem z domu.
Ojej, dwa McDonaldy.
Pak, ty, ja myślałem, że to jakieś